Witam wszystkich na kanale Piłka i Kosz. Już za moment, już za chwilę o godzinie 21 czasu polskiego Lech Poznań zagra w Lidze Konferencji mecz, decydujący mecz z Mainz, z drużyną, która jest na miejscu spadkowym w Bundeslidze, która zmieniła ostatnio trenera, a teraz będzie już Urs Fischer właśnie trenerem dzisiaj Mainz. Już znamy skład Kolejorza na to spotkanie. Lech tutaj walczy oczywiście o przejście do fazy pucharowej, na razie na miejscu 17. 24 drużyny przechodzą do następnej rundy. Mainz tutaj w tej stawce także nisko, dlatego też bardzo istotne spotkanie dla obu drużyn. Jeśli chodzi o skład Kolejorza, no to tutaj nie ma dużych zaskoczeń. Najsilniejszy na ten moment zespół Kolejorza, jaki może wystawić trener Niels Frederiksen, wygląda następująco: w bramce Mrozek, w obronie Skrzypczak razem z Mońką, który ostatnio wygląda znakomicie i ta obrona, no trochę elektryczny Skrzypczak, ale tutaj musi liczyć na kolejny znakomity mecz tego bardzo młodego, świetnie zapowiadającego się obrońcy, właśnie Wojciecha Mońki. Gurgul na lewej obronie, na prawej Joel Pereira, w pomocy Kozubal z Jagiełło i atak Palma, Golizadeh, Rodriguez i kapitan Mikael Ishak na szpicy. Jeśli chodzi o zawodników rezerwowych, to ich podawać nie będę, widzicie ich na grafice. Tutaj wydaje się skład najsilniejszy, jak wiecie. Powoli do zdrowia wraca też Patrik Walemark, ale jeszcze dzisiaj nie ma go na ławce rezerwowych, jeszcze trzeba dać mu trochę czasu. Dzisiaj Lech musi zdobyć 3 punkty. Dość ciepło jest w Poznaniu, bardzo istotne tutaj spotkanie dla Lecha Poznań. Miejmy nadzieję, że Lech dzisiaj nie zawiedzie, zagra ofensywny futbol, strzeli kilka goli i wszyscy będą w Poznaniu do domów wracać. Ci, co wybiorą się na ten mecz, zadowoleni, a także my wszyscy, którzy obejrzymy ten mecz przed telewizorami. Oczywiście wszystko, jeśli nie macie dostępu, no to możecie obejrzeć ten mecz na kanale Polsat Sport 1 w pakiecie Polsat Lovers. Łatwo to wykupić, jeśli nie macie, 23 zł kosztuje, 99 groszy dostęp miesięczny do tego kanału. Skład już znacie. Trzymamy kciuki za Kolejorza. W tym momencie grają też inne polskie drużyny, Legia i Jagiellonia, a potem Raków i właśnie Lech Poznań z Mainz. Bardzo istotne spotkanie właśnie, żebyśmy tutaj zdobyli 3 punkty, bo jeszcze mamy jeden mecz z Sigmą Ołomuniec, z drużyną z Czech. To będzie mecz za tydzień na wyjeździe, więc tam nie będzie też łatwo o punkty. Tutaj gramy jednak u siebie, więc trzeba Wykorzystać to, że tutaj właśnie przy własnej publiczności będziemy starać się zagrać właśnie dobre spotkanie, zdobyć 3 punkty. Liczymy na to, że tak właśnie będzie i teraz już kończę. Pamiętajcie o subskrypcji mojego kanału Piłka i Kosz, o kciukach w górę i o komentarzach, to znacznie podbija algorytmy YouTube'owe. Ja już kończę i za chwilę odpalamy mecz Kolejorza. Hej!